Cześć, witajcie w kolejnym szybkim strzale. Komentarzy nie było zbyt konkretnych, więc kontynuujemy taką, a nie inną formułę. Tym razem będziemy mówić o Shenmue 3, które bardzo możliwe, że wyląduje na Kickstarterze, co oczywiście strasznie by mnie ucieszyło, bo bardzo lubiłem i pierwszą, i drugą część, no i chciałbym w końcu dopaść tego, no nie chcę tutaj brzydko powiedzieć, Lana D i w końcu zemścić się za śmierć ojca Ryo.
No jest to w ogóle informacja, która wszystkich bardzo cieszy, bo no, głupio jest dostawać dwie części naprawdę fantastycznej historii i nagle zostać z mocnym cliffhangerem na samym końcu, który i czekać. Ile to już lat może być?
No już spokojnie, już ponad 10 lat, tak, także długo czekamy.
Od czasu dwójki? Dycha? Ponad dychę.
No i teraz jest pytanie, czy to wypali, czy oni są w stanie, czy Yu Suzuki i z kimkolwiek będzie to robił, jest w stanie zebrać pieniądze na to.
Mhm.
Pamiętamy, że poprzednie części bardzo dużo kosztowały.
Zwłaszcza, że rusza z tym na Kickstartera.
Właśnie, czy Kickstarter, zdaje się, że żadna gra nie zebrała więcej niż 10 milionów. No chyba że mówimy o Star Citizenie, tylko że oni już teraz niego nie zbierają tak naprawdę na Kickstarterze.
Chyba, że mówi Star Citizen, tak. No tak.
To już jest poza Kickstarterem. Natomiast jest to oczywiście dobry przykład na to, że jednak jest to możliwe, zebranie 30-40 milionów dolarów. Czy by wystarczyło? Nie wiem, czy wystarczy dzisiaj na stworzenie takiej gry, chociaż z drugiej strony twórcy Wiedźmina mówią, że ich budżet jest jakieś około 30-40 milionów złotych, tak, także to więc jeśli Wiedźmin może, czy tam dwójki to było, tak?
Mhm. Tak. To nie jest aż tak tragicznie. Mhm.
No w każdym razie, jeśli można zrobić taką grę jak Wiedźmin, dwójka nawet, za taką kasę, za mniejszą niż 30 baniek dolarów, to myślę, że Shenmue też by dał radę.
Jednego się obawiam tak naprawdę w kwestii tego newsa o tym, że Suzuki próbuje uderzać na Kickstarter z nową odsłoną Shenmue, ponieważ tak naprawdę, nie wiem, pewnie nie miałeś okazji, ja miałem jakiś czas temu okazję ograć odrobinę pierwszą część i te gry się tragicznie postarzały, szczerze powiedziawszy. Poza fabułą, która jest nadal świetna, te gry w tym momencie są bardzo toporne, więc jeżeli Shenmue 3 dojdzie do skutku, produkcja tej gry, to będzie potrzebowała bardzo mocnego liftingu i właściwie przerobienia całej struktury gry.
No i na to, wiesz, no tego oczekuję jednak mimo wszystko, tak? Zobaczymy. To zresztą nie jest pierwszy, znaczy to nie jest jeszcze potwierdzone, tak? Więc tutaj nie ma się czym podniecać.
Mhm.
Jest taka ewentualność. Natomiast prawdopodobnie tak samo stanie się z nowym projektem, znaczy jest to możliwe, z nowym projektem człowieka od Castlevanii, tak?
Tak.
Którego niestety zapomnieliśmy nazwiska, głupio się przyznać.
Na imię ma Koji.
Koji, tak. No i przecież Enough King Czyli Keiji Inafune, on również zbierał kasę na swoją Mighty Number 9, czyli nowego Megamena, tak?
<laughs> Tak. Na Mighty Number 9. I teraz nagle uderza z kolejnym projektem bardzo losowo.
No więc to nie jest coś nowego. Twórcy japońscy, jak widać, japońskich gier nie boją się tego, więc
I coraz śmielej uderzają w stronę crowdfundingu, co?
mamy nadzieję, że dokładnie to samo spotka Shenmue. No i nareszcie ten projekt ruszy i zagramy.
Chyba że okaże się, że trójka znowu skończy się na cliffhangerze i będziemy czekać kolejne 10 lat.
Trzymamy kciuki. Nie.